Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dla mnie bardzo ważnym momentem w życiu, że tak powiem, mojego vanlife'owego życia, a mianowicie, no, chcę Wam dzisiaj zaprezentować mój nowy zakup, mój najbardziej odjechany zakup, jaki kurde kiedykolwiek zrobiłem, jeżeli chodzi o auta osobowe. <laughs> Jak wiecie, ja już od jakiegoś czasu tam mówiłem, wspominałem, że chcę wyjeżdżać razem z rodziną. Razem chcemy wspólnie jeździć z dzieciakami, żoną, bo żona tak samo jak ja jest też zapalonym vanlife'owiczem, ona lubi takie wyjazdy w dzicz. Tylko no niestety przy dzieciach, przy tak dużej rodzinie perła nam nie starcza, dlatego jeżdżę przeważnie sam. Jeżdżę czasami z dzieciakami starszymi, rzadziej z młodszymi, ale staram się jeździć jak najwięcej. W okresie letnim próbowaliśmy też właśnie no razem jeździć, śpiąc w namiotach, w samochodach, widzicie, w kombi, tam jakieś różne takie rzeczy, żeby było po prostu fajnie, nie? Pierwszy pomysł był taki i przez dość długi czas pielęgnowany, ale nie mówiony Wam, to był pomysł, żeby kupić sobie niewiadówkę. Powiecie, <laughs> niewiadówka mała, jak Marcin pomieścić tak dużą rodzinę? Otóż da się pomieścić w niewiadówce, można zrobić sześć miejsc do spania, widziałem takie projekty i taki był zamysł, żeby właśnie to robić. Ale później gdzieś tam z tyłu głowy też siedział pomysł, żeby kupić sobie auto po prostu dostawcze, kontener tak zwany, gdzie można fajnie zrobić dużo miejsca do spania. I w tym celu dokonałem pewnego zakupu. A że jestem miłośnikiem Volkswagena T cztery, udało mi się zdobyć kontener właśnie na takim aucie. I dziś przedstawię Wam właśnie mój nowy zakup. Z małym ale. Ale o tym za chwilę. Otóż i ona, proszę bardzo. To właśnie kupiłem. Już dziś mogę powiedzieć Wam, że nosi nazwę Aurora. Aurora to bogini świtu. I tak będzie, jam powiedział. <laughs> Maska uchylona, jak widzicie, zaraz Wam wszystko po szczególe opowiem. Jest to dwa tysiące drugi rok. Widzicie, siedzenie troszeczkę zmęczone. Trzyosobowy. No kabina jak kabina, tak samo jak w mojej Perle. Jest wszystko dokładnie to samo. Trochę tu najarane śmierdzi, ale spokojnie ozonator załatwi sprawę. Silnik, jaki tutaj drzemie, to dwa i pół turbo diesel, ale nie A C V, tylko A J T, czyli ten osiemdziesięcioośmiokonny. O, tutaj proszę bardzo. Tu widzicie strzykaweczka do odpowietrznika sprzęgła. O tym za chwilę. Najpierw Wam pokażę co i jak. Najważniejsze to jest tutaj, o, tu. To jest po prostu serce tego auta.
Czy on nie jest wspaniały? Człowieku, coś ty zrobił? Jeden powie. Takie właśnie auto sobie kiedyś wymarzyłem. Auto, jak widzicie, nie ma żadnej elektroniki. Korbotronik do otwierania szyb. Tutaj nie ma żadnej klimatyzacji, ale ma ten fajny schowek. To mi się podoba. To jest fajna sprawa. To wypnę tutaj diagnostyczne. Biegałkę trzeba będzie wydłużyć, tak jak ja lubię w Perle, tak miałem takie przedłużkę, to jest fajna sprawa. Mamy tylko nawiewy, nic więcej. To jakiś tajemniczy przycisk, nie wiem, do czego on służy. Zegarki już takie. Ma A B S. Nie wiem, czy działa jeszcze, szczerze powiedziawszy, nie sprawdziliśmy <laughs> podczas jazdy. No tutaj się nic nie zmienia. Mamy tutaj szybkę z tyłu, która jest niepotrzebna, bo generalnie no z tyłu jest kontener. Tutaj jakiś wieszak chyba na coś, nie wiem na co. Tutaj trochę miejsca, żeby można było pochować różne sprzęty. Już tutaj widzę miejsce chyba na Wiktrony, w razie czego. Dobrze, a teraz chodźmy na pakę, bo na pewno to Was najbardziej interesuje. Kamper przygotowany, można spać. <laughs> No nie, nie, nie można spać. Na razie powrzucaliśmy takie bzdety, kurde, z garażu, które zrobią to oczywiście wyjazd. Drzwi mi się tu zamykają, czekajcie, jakoś się może tutaj... Zobaczcie, jak wygląda fajnie skrzynia. Skrzynia jest całkowicie, o nie widać mnie, skrzynia jest całkowicie aluminiowa, nie ma tutaj co rdzewieć, jest w bardzo dobrym stanie, ściany są proste, no tutaj to wiadomo, dziurki takie to po przewożeniu różnych rzeczy się porobiły, to wszystko się oczywiście zrobi. Yy, Nie ma tu żadnego okna i tak ma być. Tutaj tylko z tyłu jest takie coś. No nie, to się otwiera generalnie w tamtą stronę, można taki wywiecznik sobie zrobić. Ale zobaczcie, jaki to jest potencjał. No przecież to jest po prostu poezja do kwadratu, jak to się mówi. Wymiary paki, jeżeli Was interesuje. Wysokość to dwa dwadzieścia dotąd. Więc zobaczcie, ja tutaj mogę, kurde, mało tego, zobaczcie, co mogę podskoczyć, mogę sobie stanąć na stole w takim tym stoliku i zobaczcie, nadal nie sięgam do sufitu. To jest po prostu poezja i o to mi właśnie chodziło. Szerokość to dwa metry pięć centymetrów, a długość paki to trzy metry, trzy i pół metra. Prawie trzy i pół metra, dokładnie teraz nie pamiętam. Także jak widzicie, no kurde, znowu nie widać. Także jak widzicie, potencjał jest naprawdę ogromny. Planuję zrobić tak, że żadnych okien zewnętrznych. Ja chcę, żeby to dalej był taki samochód incognito, dostawczy. Jedyne co zrobimy, to oczywiście zrobimy tutaj jakieś włazy dachowe, włazy, oświetlenie dachowe, takie jakie wiecie, takie kominki, szyberdachy, takie można powiedzieć. Tutaj może na środku się wpierdzielnie taką świetlik dachowy, brakowało mi słowa. Ale to wszystko wyjdzie w praniu. Generalnie w planach jest prysznic, To jest szafeczki, kuchenka, gaz, no wszystko generalnie, ogrzewanie, wszystko będziemy robić. Generalnie powiem Wam, praktycznie wszystko mam. Prawie wszystko mam na wyposażenie. Potrzeba tylko moje trochę pracy, trochę wykończenia tutaj. Powiecie, o Marcin, to będzie cię majątek kosztowało. <laughs> Majątek to by kosztowało, jakbyśmy używali rzeczy stricte pod kampery, takie wiecie, jak ocieplenia. Ściany tutaj już są ocieplone, tu nie widać, gdzieś tu było widać. Generalnie tutaj jest styropian, ale nie wiem, czy ja go nie wypruję, nie dam wełny, zobaczymy. Może zostawię ten styropian. Jedyny nieocieplony to jest dach, tu jest goła blaszka. To tutaj się da wełnę. Wełną też można ocieplać, bo <laughs> widziałem takie projekty, nie trzeba specjalistyczny jakiś tam mat isoflife, coś tam to się nam nazywa, bo to tylko rodzi niepotrzebne koszty. Wszystko będę robił sam, nikomu nie będę tego zlecał oczywiście, znacie mnie. Ale chodźcie, co jest najważniejsze, co wam pokażę, co jest fajne w tym samochodzie. Najlepsze w tym samochodzie jest to, zobaczcie. Potrójna rama. Tutaj nie ma co zgnić. Ta rama jest w tak doskonałym stanie, że to jest po prostu piękne. Piękne i poezja, i o to mi właśnie chodziło. Sama buda, zobaczcie. No jest nie w idealnym stanie, ale nie ma jakichś dziur, nic. Tutaj ewentualnie pęknięcie lakieru. Tutaj na tym mózgu też, ale to jest z włókna, także to się tam nic nie stanie. Teraz, jeżeli chodzi o jego bolączki, a ma bolączki, bo kupiłem go bardzo tanio. Jest tutaj do roboty i są grube sprawy do roboty, ale wszystko po kolei. Od najmniejszych to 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 grill, widzicie? Grill tu się nie prawie nie trzyma. Nie jest jakiś zgniły, tylko obklejony jest jakimś, jakąś naklejką, nie wiem po co, tam uchwyty są połamane i te sprawy. Yy, dobra, przejdźmy teraz do technicznych spraw. No, auto ma swoje bolączki i z takimi bolączkami je kupiłem. A mianowicie gruba sprawa to jest tak. Na pierwsze muszę tak, zrzucić skrzynię biegów. Jest tutaj zastosowana długa skrzynia biegów, więc ktoś ją, tak mi się wydaje, że długa skrzynia biegów po charakterystyce jazdy, ale bardziej szczegółowo sprawdzę to oczywiście wyciągając skrzynię. Nie wiem, czy będzie do zmiany dwumasa, to ewentualnie się ją zmieni. Na pewno coś jest z sprzęglikiem nie tak, dlatego słuchajcie, że jak go kupiłem, kupiłem go w Poznaniu, co zresztą możecie zobaczyć, że na poznańskich blachach jest. W ogóle opowiem Wam historię. Jadąc tutaj, już tam na parkingu się spotkaliśmy z, ze sprzedającym, powiedział mi, że jest słaby akumulator i ciężko czasami odpala. Mówię, dobra, okej, tam trzy cztery razy odpaliliśmy, odpala, dobra jest, dojadę sobie to zrobię, nie? No i odpaliliśmy, pojechaliśmy dziesięć kilometrów od miejsca zakupu na stację benzynową zatankować, bo trzeba było podtankować troszeczkę. I po zatankowaniu wsiadam, przekręcam, a tu uh, uh, uh. Mówię, no pysznie. Pysznie jak cholera. Byłem z synem, całe szczęście, że byłem z synem. Wzięliśmy go, jakoś zepchnęliśmy Kawałek do przodu, tak stanęliśmy koło, z boku koło stacji. No i początkowo padło właśnie na ten akumulator, nie? Pewien bardzo miły pan ze stacji, klient, podszedł po prostu, co, kable potrzebne. Ja mówię, no przydałoby się, kurde, no bo kupiłem nowy samochód i właśnie <laughs> nowy, stary samochód. Mówi, dobra, za pięć minut będę tu blisko mieszka, przyjadę, przyjadę, to z tego, przywiozę kable. Fajnie, na serduchu mi się ciepło zrobiło, jeszcze można liczyć na ludzi, widzę. No i dobra, facet pojechał, ale zanim przyjechał, tutaj jest takie coś, zobaczcie. Ja zacząłem grzebać, ręką sięgnąłem. O, tutaj, wiecie co to jest, fachowcy już wiedzą. Jest to y, przełącznik masowy akumulatora. No i ja tutaj, tak, zobaczcie tutaj, to jest w tej chwili odłączone. Było podłączone, ja tak ręką tu sięgnąłem, mówię, o, ciepłe. Mówię, oho, brak masy. O, widzicie, to jest ten przewód masowy, który tam do tego włącznika szedł. On szedł na klemę, a ta było gdzieś podłączone do klemy, do, do tej tutaj. W tej chwili mam ściągnięte, bo jakoś samochód stoi, nie? No i mówię, to jest to. Wziąłem to, wypieprzyłem wszystko, podłączyłem akumulator bezpośrednio, omijając ten wyłącznik heblowy, jak to się tam mówi. Brz, od strzała odpalił. Mówię, no zajebiście. To nie słaby akumulator, tylko właśnie przewód masowy i brak masy. Dobra, jedziemy dalej z Adasiem. Po pięćdziesięciu kilometrach zachciało nam się po prostu szczać. No to stanęliśmy. Mówię do syna, Adaś. Kurde, duchy jakieś. Mówię, Adaś, wyłączamy auto i zanim mi odpowiedział, wyłączyłem, bo byłem na sto procent pewien, że odpali. I po sekundzie próbuję odpalić, on. Uh, uh. Mówię, oż ty w dupę jeża. Mówię, co teraz robić? Stanęliśmy na takim zadupiu, gdzie nie było zasięgu. E, żadnego zasięgu, nic. Mówię, no kurde, nikt nie staje. Mówię, ja pierdzielę, co tu teraz zrobić, nie? Obmacałem te wszystkie kable, wszystkie połączenia masy, posprawdzałem mniej więcej, kurde, wszystko jest ok, dalej nie kręci. Mówię, dobra, Adaś, jedyna opcja, pchamy. Palimy na pych. Wiem, że się nie powinno odpalać na pych diesla, ale to był ciepły diesel, więc z dwójeczki powinien odpalić, nie? No i tak pchamy go, wiecie, to ciężka krowa jest, no bo to, to nie jest lekkie, kurde, jeszcze z, z, z czternastoletnim synem, kurde, to przepychać. I tak pchamy raz w jedną, raz w drugą, bo też próbowałem na wstecznym, mówię, nie wolno niby na wstecznym, bo ciężka sprawa na wstecznym odpalić, ale dobra, próbujemy. W jedną, w drugą, w jedną, w drugą, synem już nogi, nogi bolą, on nie ma sił, ja tak samo mówię, kurde, no nie no, zgnijemy tutaj to, <laughs> na tym parkingu, nie? Mówię, dawaj Adaś jeszcze raz do przodu i mówię, spróbuję z tym rozrusznikiem, bo on tak delikatnie tak uh, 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 hechał, nie? Mówię, dobra, rozrusznik hechła, ty pchnij, pchniemy razem, może wspólnymi siłami się odpali. I skurczybyk odpalił, słuchajcie, na pych. Mówię, dobra Adaś, wsiadaj, jedziemy prosto do domu, nigdzie nie stajemy. <laughs> No i tak dojechaliśmy, słuchajcie, do Szczecina. W Szczecinie jadę i normalnie taka wizja z przeszłości, z trafika, kurde, mi się przewinęła przez głowę, ponieważ w pewnym momencie zmieniam bieg, puszczam sprzęgło, on centymetr od podłogi, już, już bierze. Mówię, no nie, no nie wierzę, wysprzęglik strzelił w tym momencie, nie? Ale tak, kurde, raz wyżej, raz niżej bierze te sprzęgło, mówię, co jest, kurde, grane. Mówię, pewnie wysprzęglik, ale ja wiedziałem, że tam coś jest nie tak, coś trzeba będzie to robić.
Mówię, chociaż dojedźmy, a to już było pod chatą, słuchajcie, to było dwa kilometry od chaty. No może nie, trzy, ze trzy, cztery może tak o. Dobra, jakoś dojechaliśmy, słuchajcie, tutaj na miejsce, udało się dotrzeć już uchachany. Całkowicie padło, nie, sprzęgło, ale pedał nie wpadał do końca. Pedał nie wpadał do końca. Yy, nie idzie ruszyć, mówię. No dobra, to go zostawiamy tam, niech se stoi. Na drugi dzień wchodzę, z moje zobaczę, odpalam, no jedzie normalnie, bierze normalnie sprzęgło, kurde, jest okej, wszystko jest normalne. Patrzę pod spód, bo to wiecie, jak wysprzęglik strzeli, to przeważnie jest wyciek między skrzynią a silnikiem i coś tam jest mokro. Sucho, nie ma nic. Mówię, no zajebiście, no to dobra, podjechałem pod garaż tak obecnie, jak teraz tutaj stoję. I zostawiłem auto na trzy cztery dni. Poszedłem do pracy na tą swoją tradycyjną czwórkę, przychodzę, dzień wolny, mówię, odpalę go, zobaczę, czy odpala w ogóle, nie? Słuchajcie, odstrzała, teraz cały czas odstrzała, fuch, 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 odpala, nie? Czyli podejrzewam, obstawiam albo rozrusznik się kończy, wiecie, tam tulejki albo szczotki, no to wszystko trzeba zobaczyć, albo kostka stacyjki, też mam takie podejrzenia, to wszystko będziemy sprawdzać. Ale nie to jest najważniejsze. Przy próbie ruszenia, mówię, zobaczę, czy jak to sprzęgło działa, nie? Słuchajcie, przy, przy próbie ruszenia na każdym biegu, jedynka, czy wsteczny, dwójka, czy tam wyższe biegi, ja puszczam sprzęgło i on w ogóle nie jedzie. Znaczy, bije się bieg, to czuć, że tam te sprzęgło trze i on próbuje ruszyć, ale przy puszczonym sprzęgle on w ogóle nie chce ruszyć. Na żadnym kurna biegu, więc coś się dzieje po stronie sprzęgła, czyli przeniesienia napędu. Nie wiem, albo dwumasa się rozleciała, bo ja słyszałem to jakieś grzechotanie było, więc może albo dwumasa, albo coś z tym wysprzęglikiem, on się zaciął, kurde, w miejscu i nie odpuszcza, bo pedał sprzęgła nigdzie nie wpada, on twardo chodzi, elegancko naciskacie tak, jakby sprzęgło działało, a ono nie przenosi napędu, więc... Ale nie martwcie się, ja sobie to zrobię, ja sobie sam to podłubię wszystko, nie będę żadnych mechaników tam, kurde, dupy im zawracał w ogóle. Chcę, dlatego kupiłem taki samochód tani, bo on był tani, nie powiem wam jaka cena, bo to nie jest istotne dla was, chcę uciąć komentarze głupie. Eee, ja wiedziałem, że on jest do roboty i będzie do roboty. Wydech jest do roboty, bo jest dziurawy. Ten wysprzęglik, rozrząd trzeba będzie zmienić oczywiście. Yy, turbina leży właśnie, chciałem powiedzieć, że turbiny też nie ma, ale z tego co widziałem, to turbina chyba jest ok. To wszystko zdiagnozujemy, wszystko będziemy rozbierać. Będziecie to robić razem ze mną oczywiście. <clears throat> Ma błędy na czujnikach właśnie ten, przepływ, na przepływce są błędy, a to wszystko jest odpowiedzialne, jest właśnie między, powiązane z turbiną. Wszystkie podciśnienia, wszystko będziemy kurna sprawdzać. I tyle. Coś tam jeszcze wyjdzie po drodze, parę rzeczy na pewno. Oleje trzeba zmienić, no już mówię, wszystkie tam. Skrzynia działa idealnie, słuchajcie. Biegi tak lekko wchodzą, naprawdę lżej niż perle, palcem normalnie pyk, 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 wszystko ładnie chodzi, więc skrzynia biegów jest ok. No cóż, no to tyle chciałem wam powiedzieć, że samochód mam do roboty, więc zanim wyruszę nim w trasę gdziekolwiek, muszę zająć się tym przeniesieniem napędu, więc już za dwa dni zabieram się za pierwsze naprawy, muszę zrzucić tą skrzynię biegów.
W te czwórce, no jest tutaj taka troszeczkę ciężka sprawa, bo trzeba silnik opuścić i go przechylić troszeczkę, ale to damy radę. To, jak to nie da rady, jak nie ja. <laughs> Nie dodaję, jak mechanicy dają radę, to ja też dam radę. I też zaznaczam od razu, żebyście się tam, wiesz, nie hejtowali mnie, że tego, że tego, że trzeba dać fachowca, jak się nie umie. Ja właśnie lubię grzebać przy autach, lubię się uczyć czegoś nowego i dla mnie to będzie wielka, wielka nauka. A jak coś spierdzielę, to zrobię swapa i tyle. W marcu przyszłego roku, bo wtedy szykuje mi się większy przypływ takiej gotówki. No albo sprzedam jedną ze swoich tutaj pięknych maszyn. A propos, ta maszynka jest do sprzedania, różowa, dwa i pół tysiąca, jakby ktoś chciał. Tutaj proszę bardzo, N W L dwadzieścia S E, tak samo dwa i pół tysiąca, jest to prawie połowa ceny wartości rynkowej. Ja po prostu to wyprzedaję, żeby naprawić Aurorę. Więc jak ktoś jest chętny i chce, to zapraszam do kupna. No i to tyle. To tyle. Oglądajcie, bo będzie się działo. Teraz będzie mniej wyjazdów, a więcej mechaniki, więcej z roboty tego auta. Już się nie mogę doczekać, żeby tam na pace będę robił to wszystko. Kurde. To wsiadanie, kurczę, już schodki porobię sobie, takie automatyczne. Kurde, ja już wszystko mam w głowie, jak to porobić. Ale to wszystko w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że rozwiałem wasze ciekawości i będziecie mnie dalej oglądać. Niedawno nie byłem na tym, na peronie i zobacz, co zrobili, tego nie było.
A ten, ten pociąg jest bursztynowy w ogóle.
Bursztynowy pociąg. A gdzie my jedziemy? <laughs> Zobaczycie, gdzie my jedziemy, nie powiemy wam, kurde, nic wam nie powiemy, no nie? Jedziemy do Wałbrzycha, pracę dostałem w kopalni. Będę kopał węgiel. Jedziemy sobie. Proszę bardzo, pięknie. Co?
Nic.
Jedziemy sobie do Poznania. A jak? Idziemy pozwiedzać. O, patrzcie, jaka piękna koparka. Tu też. Mega niewygodne te siedzenia są. To Intercity, nie? Ale o, jakie fajne klapeczki są to. Zademonstruj, proszę, proszę, proszę bardzo. Elegancko. Można sobie posiłek zjeść. Dwie godziny jazdy. Ja już jadę minutę, mam dosyć. Stary, gdzie my jesteśmy? Co my w ogóle robimy? Zobaczcie, co tu się dzieje. Ile pipolów. Najlepsze to w Nowym Mieście jest, że jak się idzie, to się nie wie, gdzie iść. Znaczy, gdzie tu iść teraz? Poczekaj, skupmy się, tu jest coś napisane. Dworzec autobusowy, dworcowa, Głogowska, ja nie wiem, w którą stronę.
Też nie wiem.
Stańmy z boku, musimy się skupić, poczekaj. Chodź, bo nas zdeptają. Jezu, ile tu narodu, stary.
Chłopie, ja tu zauważyłem, że tu są ludzie z Pyrkonu niektórzy.
Z czego?
Z Pyrkonu.
Co to jest Pyrkon?
No taki gamingowy, dla gamerów szczególnie.
Stary, my jesteśmy w, w Królestwie Pyrlandii. Dobra, jedziemy schodami, nie będziemy wchodzić, tam i męczyć, proszę bardzo.
Dokładnie.
Elegancko. No, proszę, jaki widok z przodu. <laughs> A jeszcze jesteś za młody na to. Wyjdźmy z tego padołu. Człowieku, zobacz na to. osiem złotych pączek tylko. <laughs> O mój Boże. Są taksówki. Są taksówki, ale nie wiem, czy by Ubera nie wezwać. Zaraz sprawdzimy Uberem, ile się... Kuźwa. Dobra. Jesteśmy. Piękny, piękny Poznań. Poznań przywitał nas deszczem, deszczowo strasznie. No też. Dzień dobry. Lecimy. Aj, uważaj. Sze- szerokim skurczysynem. Pokaż w lusterku, co tam się dzieje. <laughs> Widzicie? Właściwie nie widzicie, bo nic nie widać. O, McDonald's jest za siedem kilometrów. Nowy, no, no, nowy nabytek Marcela, wy dopiero to zobaczycie, oj, dużo później. Na razie pozostawiam was w pewnej takiej nietajemnicy, że tak powiem. O, matka już dzwoni, ciekawska. E, przygodę z... No właśnie, nie wiem, jak go nazwać jeszcze. Nieważne, później się nad tym zastanowimy. Przygodę za, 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 zaczęliśmy źle, że tak powiem. Po, po zakupie wyjechaliśmy ile? Z dziesięć kilometrów, Adaś?
Mhm.
Stanęliśmy na stacji Shella, żeby przytankować.
dziewiętnaście.
Wsiadamy i dupa nie idzie odpalić. Jest, wiecie, taki obrót. Gość mówił, że słaby akumulator był, ale mówił nieprawdę, ponieważ znalazłem przyczynę. Yy, Tutaj chciałbym podziękować, bo pan tutaj z Poznania zaoferował swoją pomoc, pojechał do domu, przywiózł kable, bo początkowo myśleliśmy, że ten akumulator padnięty. Ale po podłączeniu kabli okazało się, że jednak to nie akumulator, bo dalej nie odpala. Ale tu zobaczcie, tutaj jest taki pierdylnik. O, widzicie to? To gówno. To jest, to jest, to jest, kurde, do akumulatora, żeby odłączyć masę. No i tutaj sięgnąłem ręką, gorąco jak cholera. Mówię, aha, tu cię mam, kotku. Wziąłem to, wywaliłem tam, ktoś klemę wywalił z boku, pierdyknął. A ja po prostu podłączyłem na krótko do akumulatora, od piernego pierda i zapalił, nie? Także to już nie działa. To można sobie w dupę wsadzić. Jedziemy. Wyjeżdżamy, jedziemy. Wsiadamy, proszę bardzo. Pyk, odstrzała. Podstawy mechaniki się kłaniają. Brak masy. Dobra. Dobrze, że odpalił. Jak my go nazwiemy, Adaś?
Biały czołg.